Z tej strony Giendas. Wróciłem do was. Mówię, zrobię chwilę tego streamka, sobie z wami, prawda, porozmawiać, bo jednak trochę mi was brakowało. Tak, Giendas sobie dzisiaj piwkuje. Ale Giendas nie tylko piwkuje, gdyż Giendas robi zadania z matematyki. Tak. Co najmniej próbuje, prawda? A to jest, prawda, najważniejsze. A to jest najważniejsze. Jak to wszystko widzę. Siema, Skipper, siema. No. Teraz Giendas miał dosyć trudny okres i ma nadal, nie ukrywam. Lecz trzeba mieć trochę tą maskę jednak założoną, bo łatwo nie jest. Ale no cóż, nie piszę lektury, Skip. Gdzie byłem, jak mnie nie było? No niestety nie było mnie, gdyż no jednak no nie wiem, czy niektórzy wiedzą, czy niektórzy nie wiedzą, a raczej nie wiecie, bo raczej o tym nigdzie nie pisałem, bo nie jest to temat, o którym chciałbym pisać. Lecz tydzień temu zmarł mi dziadek. Tak, i jednak teraz sobie też odpocząłem od MTA. I w ogóle teraz jakoś próbuję wrócić do normalności. No bo co, no, trzeba iść dalej. A się nic nie zrobi, no szkoła też nie może stać w miejscu i też muszę trochę zarobić na zaległości, które teraz staram się nadrobić. Oczywiście. I no, bo jednak dużo razy wam tutaj wspominałem na streamach o dziadku, którego już niestety nie ma. Także widzowie, dziękuję bardzo, Giorgio. Także widzowie, mam do was prośbę. Jeśli macie dziadków, szanujcie ich. Szanujcie ich, nie kłóćcie się, bo nawet nie wiecie kiedy, nie zdążycie powiedzieć ani dziękuję, ani przepraszam. Także naprawdę pilnujcie dziadków, bo jednak na pewno są to dla was bardzo ważne osoby. Dla mnie jednak, no, miałem jednego dziadka i mam jedną babcię.
No niestety, niestety dziadek odszedł po walce, po trzytygodniowej walce w szpitalu jednak, ale chociaż już jest tam do góry ze wszystkimi, także. No dzisiaj w sumie mija tydzień, tak, równy tydzień. Ale no co. Trzeba iść, widzowie, przed siebie. Dzięki bardzo, Skipper. Trzeba iść przed siebie, bo nie ma co się tak żalić, no ale co. Chociaż nie dość, że się wygadałem kobicie, to jeszcze mogę się wygadać i wam teraz, także no. Nie wiem, będę się starał małymi krokami wrócić. Oczywiście jak coś, to nie patrzcie na mnie, czy ja płakałem, czy coś, bo nie płakałem, tylko mam strasznie czerwone tutaj po pracy. Także no, ani się nie opaliłem, bo robiłem w środku, w budynku, więc no. 6 osób, witam wszystkich. No i trzeba działać dalej, widzowie. Trzeba działać dalej. No bo innej opcji nie ma, a... Czekajcie, czemu jest... O, no i dobra, i teraz jest, kurwa, wszystko git. Kurwa. Dobra. Dobra, 2, się 2, 10 razy. Kurwa, ja to mam 12 czy 13? 12. 12 równa się centymetrów kwadratowych. No, opowiadajcie, widzowie, co tam u was słychać. Ja będę zaglądał na czat oczywiście. Bo jakby inaczej. Ej, widzowie, jest godzina 19, a na dworze jest jasno. Masakra. No kurwa, to nie wiem, czy mi wyjdzie dobrze. Ja pierdolę, dobra. No może jakoś damy radę. Dobrze, no i znakomicie, George. Zadanie z matematyki robię, wiesz? Teraz tak. Pole boczne. Plus, kurwa, pole podstawy plus pole. Pole boczne.
Dobra. 100 dodać. 240 równa się 340 centymetrów kwadratowych. Siema Werax, siema elo. Boże Werax, my się za niedługo widzimy zaś, chłopie. 5 osób, siema. Dobra, to teraz musimy sobie obliczyć trójkąt. Powiem wam, że po takiej przerwie, co teraz ten miałem, to ciężko będzie wrócić troszeczkę na serwerek. No ale jakoś, jakoś damy radę, widzowie, nie? Jakoś damy radę. Dobra. Przepraszam. Będzie Kongo, no, będzie Kongo. Jedziesz na wakacje? Jadę na wakacje z Weraksem, zaś wam streama zrobimy. I nie tylko, ale jakie będą persony, to nie mówię. Nie mówię, nie zdradzam. Może sami zobaczycie, jak się zgodzą, w co wątpię. Ale mogę wam powiedzieć, że będziemy z Weraksem na wakacjach. Trochę to brzmi, no, wiadomo jak, ale no, Werax mój dobry ziomek. A zresztą z Weraksem już robiłem streama z Barcelony, jak byliśmy. Dobra, kurwa, teraz trójkąt w dupę jebany. Dobra. Legenda. Ale co legenda? Geekvape czy legenda, że Werax? Jedziemy tam chlać, więc nie brzmi to źle i tak jak masz na myśli. <laughs> Sprzęt, no to z Geekvape, kurwa, ten, czekaj. Ja nie mam tego pudełka. Nie wiem nawet, ja, Legend chyba. Chyba. Kwadrat. 3. Ja nie wiem, czy to jest dziennik, kurwa.
A dobra, to jest podstawianie do wzoru, dobra. Okej, już rozumiem. Czyli teraz 10 do kwadratu z 3, 4 równa się 100 z 3, 4, 5, 6. No barze Werax. Dobra, dobra, cwaniaku. Czemu on tu dał kurwa 13? Z jakiej pizdy on tu dał 13, jak tu ma kurwa 12? O, przepraszam. Dobra, pole boczne. 3 razy 1 druga. Dwa. 10 razy 12. Kurwa, 180. Kwadratowych. Pole całkowite 20. 180. 5, 5, 5. Kurwa mać. Dobra, to zamarzę. C. Widzowie, opowiadaj to coś. Sobie stypy nie było. Opowiadajcie coś, widzowie. Kurwa.
Masakra, co mi na stare lato odbiło, żeby dalej do szkoły iść? Ja pierdolę. Czekajcie, dobrze to wyszło? No tak, no dobrze. No dobra. Dobra. Zadanie drugie jakie jest? Trzecie, trzecie, trzecie. Dobra, to jest jednak inne. Cztery osoby, witam was wszystkich serdecznie. Witam was wszystkich serdecznie. Siemanko. Kurwa. Dobrze. Okej, teraz szybko sobie tylko zobaczę, czy wyjdzie. Dobrze. Okej.
Oj, widzowie, widzowie. Tak to wszystko wygląda. To jest kurwa 1/9 czy 1/3? 1/3. Pięć osób, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kurwa no. Źle przypisałem. Coś przypisałem.
To bo się, kurwa, trochę pogubiłem. No, świecą się, świecą się, jak psu jajca. Dobra. Czekajcie. Przekrój osiowy walca jest kwadratem. O polu równym 64. Oblicz objętość. Kurwa, mnie oczy szczypią, Jezus Maria. Masakra. Tak mnie oczy, widzowie, szczypią, że nie macie pojęcia, nie? Że nie macie pojęcia. A szybko sobie zobaczę, co tam słychać. Instagramy i Instagramy. Siedem osób. Witam wszystkich serdecznie. Siemano, widzowie. Witam was wszystkich serdecznie, widzowie. Ej, bo dzisiaj chyba Barcelona gra, nie? Co muszę zobaczyć. Jest 19:10, a ja siedzę przy nauce. Ej, dzisiaj bardzo fajne mecze lecą. Powiedzcie, że ten będzie gdzieś komentowany. Życie to chuj w No kurwa, oczywiście Canal Plus Extra. Zajebiście, kurwa.
Kurwa. Ej, bo zobaczyłbym se ten mecz. Kurwa, to będzie zajebisty mecz. Wczoraj jak ładnie, kurwa, Real został rozpieprzony. <laughs> Haha, 3-0. Kurwa, ale oni są w stanie zrobić z tego, kurwa, 5, jak nie 4-0. I wy wiecie o tym, że już były takie, kurwa, mankamenty, że Barcelona chyba przejebała właśnie 3-0, a wygrali 4-0 czy coś takiego. I było tak, nie powiecie, że nie. Bo tak było. Nie, kurwa.